Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Ja jestem Kat i dzisiaj pogadamy sobie o 5 powodach, żeby sięgnąć po nową książkę Holly Bourne, czyli I co ona ma zrobić. Książka ukazuje się dzisiaj nakładem wydawnictwa Zielona Sowa, no i przy okazji jest moim lutowym patronatem, w związku z czym, kiedy zapowiadałam Wam ją parę tygodni temu, mówiłam, że w okolicy premiery trochę więcej o niej porozmawiamy. Jest okolica premiery, książka wychodzi dzisiaj, w związku z tym jest i kilka słów. To przede wszystkim historia Lottie, która rozpoczyna się w momencie, kiedy dziewczyna zostaje napadnięta. Napaść ma przede wszystkim charakter słowny, ale jest skierowana przeciwko niej jako kobiecie. I wtedy Lottie postanawia rozpocząć coś w rodzaju takiej małej feministycznej rewolucji, która opiera się na kilku podstawowych zasadach. Po pierwsze, dziewczyna zamierza przez określony czas reagować na wszystkie przejawy seksizmu, wszystkie przejawy nierówności płci, nie tylko skierowane w stosunku do kobiet, ale również wymierzone przeciwko mężczyznom. Po drugie, na każdą z tych nieprawidłowości zamierza reagować tylko raz, żeby móc jakkolwiek spać w nocy. Po trzecie, jej działania mają mieć przede wszystkim charakter humorystyczny. Ona nie chce kierować ich przeciwko żadnej osobie, tylko raczej przeciwko zjawisku. Nie chce nikogo skrzywdzić przy okazji tego. No i czwarta, chyba najważniejsza zasada to to, żeby się nie poddawać, nawet wtedy, kiedy zrobi się naprawdę ciężko i kiedy będzie łatwo się złamać. Żeby nawet wtedy, kiedy własne wartości, własne jakieś tam potrzeby będą leżały na szali, to żeby się wtedy nie poddać i faktycznie dalej walczyć o zasady. I faktycznie to, co zaczyna się od napaści na główną bohaterkę, staje się podwalinami dla małej, dużej rewolucji. Dla rewolucji, którą coraz ciężej jest utrzymać w ryzach, bo zaczyna zataczać coraz szersze kręgi. Zaczyna przybierać rozmiary, których Lottie może na początku się nie spodziewała, kiedy podejmowała się tego małego wyzwania jakby dla siebie. Tego dotyczy fabuła książki, a 5 powodów, żeby po nią sięgnąć, to po pierwsze to, że porusza ważny temat społeczny. Temat równości płci, temat feminizmu, temat oczekiwań społecznych, pewnego rodzaju norm społecznych, które sobie sami tak naprawdę narzucamy. Przede wszystkim skupia się na feminizmie i staje się podstawą do dyskusji, bo to jest książka dla osób między innymi tych, którym wydaje się, że feminizm to jest nienawiść do mężczyzn, że za feminizmem nie stoi nic więcej i że to nie jest walka o równość, że to nie jest walka o postrzeganie ludzi tak samo, o dawanie im tych samych praw i tak dalej, tylko że to jest po prostu próba uprzywilejowania kobiet w jakikolwiek sposób. To jest dobra książka nie tylko na początek uświadamiania się w temacie feminizmu, ale wydaje mi się, że na każdy etap tego uświadamiania się, dlatego że pokazuje różne sytuacje, różne wydarzenia, w których być może trzeba zareagować, które są niewłaściwe, ale nie robi tego w sposób moralizatorski. Główna bohaterka podejmuje pewnego rodzaju działania, one są jakieś, natomiast nie jest nigdzie powiedziane, że to jest jedyna słuszna metoda. I to z kolei prowadzi mnie do drugiego punktu, czyli do pokazania, że robienie czegoś jest lepsze niż nierobienie niczego. Brzmi bardzo banalnie, ale chodzi o to, że ja nie zawsze zgadzałam się z tym, co robiła Lottie. Nie zawsze zgadzałam się z tymi decyzjami, jakie ona podejmowała, ze sposobem, w jaki ona próbowała walczyć z niesprawiedliwością, i z różnego rodzaju nierównościami. Może jej zabiegi nie do końca były słuszne, ale misja była słuszna. I nie mówię absolutnie, że cel uświęca środki i że możecie robić wszystko, byle tylko podeprzeć to jakimś słusznym celem. Bardziej chodzi o to, że ludziom często wydaje się, że jeśli sami nie są w stanie zrobić nic, to nie ma sensu robić czegokolwiek. Jeśli nie jestem w stanie zmienić świata, to nie będę robił nic. A to jest dobra książka pokazująca, że nawet jeśli możecie zrobić cokolwiek, to już jest lepsze od robienia niczego. To się gdzieś tam bardzo często przewija w temacie na przykład ekologii, że ja przecież nie zmienię świata, ja nie uratuję tych wszystkich roślinek, więc po co mam rezygnować z plastiku? Ja nie jestem w stanie przestawić się na przykład na używanie wszystkiego, co jest super eko, na używanie, nie wiem, szczoteczki bambusowej, nieużywanie plastiku, kupowanie tylko trwałych ubrań z dobrego materiału, wspieranie polskich firm, etc., etc. Nie jestem w stanie zrobić tego wszystkiego, więc nie będę robił nic. I to jest książka dobrze pokazująca, że warto jest zrobić cokolwiek. Jeśli mamy do tego jakąś szansę, mamy platformę, mamy miejsce, w którym możemy wyrażać swoje poglądy, mamy sytuacje, w których możemy opowiedzieć się za jakąś stroną w dyskusji, możemy przedstawić swój punkt widzenia, to warto to zrobić, bo najgorsze, co możemy zrobić, to jest nie robienie niczego. I to bardzo dobrze widać w postawie Lottie. To, co robi, nie jest zawsze idealne. To, co robi, nie jest może najlepszym wyborem w danej sytuacji, ale ona przynajmniej coś robi. Nie siedzi bezczynnie, nie mówi tylko o jejku, jejku, jest tak źle, jest nierówność, jest niesprawiedliwość i tak dalej, nic się nie da z tym zrobić, tylko podejmuje jakieś kroki. Trzeci powód, żeby sięgnąć po I co ona ma zrobić, to główna bohaterka, czyli Lottie. Nie jest to postać idealna, nie jest to postać wzorcowa, natomiast można z niej brać przykład. Dla mnie ona była postacią irytującą w wielu aspektach. Nieraz ciężko czytało się jej myśli, ciężko czytało się jej wypowiedzi, nie zgadzałam się z jej decyzjami, nie zrobiłabym tego samego co ona, ale jednocześnie nie mogę jej odmówić tego, że była postacią konkretną, była postacią stanowczą, odważną, świadomą tego, co chciała uzyskać i jakby wytrwałą w dążeniu do celu. Myślę, że Lottie jest dobrym wzorem do naśladowania, zwłaszcza dla tych młodszych czytelników, dla tej grupy wiekowej 15+, do której kierowana jest książka, bo ona pokazuje, że nieraz trzeba położyć na szali swoje potrzeby, swoje marzenia, żeby bronić ideałów, żeby bronić rzeczy, w które się wierzy. Czasami jest ciężko, bo bardzo ciężko jest płynąć pod prąd, kiedy wszyscy inni płyną z prądem, ale czasami po prostu trzeba. I odnosi się to nie tylko do feminizmu, nie tylko do równości, do innych wartości prezentowanych akurat w tej książce, tylko właściwie do wszystkich poglądów, które mamy w życiu. Czasami jest bardzo ciężko być jedyną osobą w danym pomieszczeniu, która ma pogląd na konkretny temat inny niż wszyscy. Ale właśnie o to chodzi, żeby mieć ten pogląd inny niż wszyscy. Jeśli taki pogląd mamy, jeśli jesteśmy w stanie go uargumentować, jeśli w coś wierzymy, to nie warto się łamać tylko dlatego, że wszyscy inni są przeciwko nam. Czwarty powód, żeby po książkę sięgnąć, to fakt, że autorce udało się stworzyć, po raz kolejny zresztą, bo to jest kolejna książka tej autorki, którą czytam i do tej pory chyba żadna mnie nie zawiodła, po raz kolejny udało się jej stworzyć wielowątkową historię, historię kompleksową, historię, w której bohaterowie się od siebie różnią. Nie są wszyscy według jednej miarki, według jednego schematu, tylko każdy z bohaterów czymś się wyróżnia i są charakterystyczni.
Udało się jej stworzyć historię, w której jest wiele elementów, ale jednocześnie żaden z tych elementów, których jest sporo i które grają w fajny sposób ze sobą, nie zasłania tego głównego tematu. Bo mamy wątki związane z przyjaźnią, mamy wątki związane z relacjami rodzinnymi, mamy drobny element romantyczny, ale one nie odciągają uwagi od problemu. Te wszystkie dodatkowe wątki nie mają na celu odciągnięcia naszej uwagi od głównego problemu, tylko zbudowanie rzeczywistej, realistycznej historii, która mogłaby się wydarzyć, stworzenia bohaterów, którzy są jacyś i ulokowania całej tej sytuacji książkowej w jakimś szerszym kontekście. Bo gdyby to była tylko książka o feminizmie, gdyby to była tylko książka o tym, co robi Lottie, żeby sprzeciwić się temu wszystkiemu, mogłaby być to książka moralizatorska. Mogłoby się okazać, że tutaj autorka próbuje narzucić jakiś swój punkt widzenia, próbuje pokazać jakąś swoją wersję świata. A tutaj mamy po prostu wycinek pewnej rzeczywistości, rzeczywistości, która jak najbardziej mogłaby mieć miejsce, okraszony o pewien rodzaj morału, który sami sobie wyciągamy. To nie jest tak, że to jest, wiecie, morał wtłaczany nam do głowy od samego początku. No i piąty, taki najmniej istotny powód, żeby sięgnąć po tą książkę, to fakt, że jest trzecim tomem serii. Seria nazywa się Klub Starych Panien. Składają się na nią Czy jestem już normalna i Jak trudno jest kochać. I co ona ma zrobić, to jest trzeci tom, natomiast nie musicie znać pozostałych, żeby połapać się w tej historii, żeby ją ogarnąć. Ja czytałam pierwszy tom, potem trzeci, potem drugi. Jak najbardziej się we wszystkim połapałam, więc nawet jeśli chcecie potraktować tę książkę jako jednotomówkę, nie chcecie czytać pozostałych książek w serii, możecie to zrobić jako jednotomówka, też się dobrze sprawdza. No i to tyle, jeśli chodzi o moich 5 powodów. Mam nadzieję, że chociaż trochę Was przekonałam, zwłaszcza, że to jest fajna młodzieżówka, ale młodzieżówka z przesłaniem. To nie jest książka, która jest o niczym, to nie jest kolejna książka według schematu, tylko po raz kolejny to jest wartościowa książka, z której coś wynika. Nawet jeśli mielibyście z lektury wyciągnąć tylko jedną wartościową rzecz, że warto bronić swoich poglądów, albo że feminizm to nie jest nienawiść do mężczyzn, to warto po książkę sięgnąć, warto się z nią zapoznać, nawet jeśli nie jesteście już w tej grupie docelowej bezpośrednio, do której kierowana jest książka, czyli 15+. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi znać koniecznie, czy czytaliście już może tą książkę, albo czy czytaliście inne książki tej autorki. Dajcie mi też znać, co sądzicie o poruszaniu takich wątków, jak na przykład feminizm, czy kwestie właśnie społeczne w młodzieżówkach. Czy to jest potrzebne, czy też może waszym zdaniem nie do końca. Dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to będzie tu, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!